Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Tym razem, jak widzicie, jestem na wsi. I tak, co dzisiaj o czym chciałem porozmawiać? Pierwsza rzecz to jest taka, że kaska już do portfela się napełnia, portfel już grubieje, tak mogę wam <laughs> powiedzieć w skrócie, że portfel nabiera tej wagi, bo na jagodach się było już dwa razy na razie. Ale dobra, to jest pierwsza informacja. Druga informacja to jest ta, że nie wiem, gdzie ja jestem. Nie wiem, gdzie ja jestem. Jestem na jakimś, nie wiem, czy to nazwać zadupiem, bo mi się to miejsce bardzo, ale to bardzo podoba. Zobaczcie te widoki. No jak powiecie, że to jest jakieś... Że to mi wygląda jak jakaś Sahara, bo nie wiem, co tak mi to fajnie przypomina. Jest pogoda po prostu, no mogę powiedzieć w skrócie, cudowna. Wybrałem się na jakąś daleką podróż, nie wiem, o, uciekaj. Jest już chyba tak z 40 km w jedną stronę jechałem, nie wiem. O, spadaj, komarze. <laughs> Dobra, no tak około. Nie wiem ile dokładnie, wiecie, nie mierzyłem, ale długo, ale dużo, dużo przejechałem. O, czekajcie, tak, albo nie tak, bo mi się trzęsą ręce. Czekajcie, bo sorki. Bo ten telefon tak trzymać, to też jest niezbyt fajna sprawa. Dobra, następna rzecz. Dzisiaj chciałem porozmawiać o takiej jednej kwestii. Będę robił takie vlogi, ale takie tematyczne z życia, o takie z życia wzięte. Moje przesłanie na ten film to jest tak. Korzystajcie z życia. Aktualnie teraz są wakacje. No wiadomo, ci co pracują, to nie mają wakacji, mają jedynie urlop, co jak wezmą. Ale jak macie jakiś urlop, wakacje, korzystajcie z życia, wyjeżdżajcie w jakieś góry, wyjeżdżajcie na jakieś morze, nie siedźcie w domu. To jest motto, to jest motto. Dla mnie wyjechać właśnie na takie miejsce to jest rzecz, która po prostu tak mnie uszczęśliwia, że nie wiem, czy nowy komputer by mnie tak uszczęśliwił, jak ta dzisiaj przejażdżka, co dzisiaj przejechałem, bo powiem wam, jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z takiej podróży i takie rzeczy, takie przejażdżki, co mnie nic nie kosztują, tylko sobie wezmę rower, kupię sobie wodę w Biedronce, tak wam szczerze powiem, i to mi nic nie kosztuje, a tyle radości mi sprawia, że powiem wam, jestem uradowany i jeszcze zamierzam gdzieś daleko jeszcze jechać, choć już jadę już 2 godziny w jedną stronę. Dobra, to jest taka pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że cieszcie się z małych rzeczy. To jest ogólnie mała rzecz, że wiecie, <laughs> wyjechałem sobie, każdy takie coś może zrobić i to nie jest żaden wyczyn, nie? Ale cieszcie się nawet z takich rzeczy. To jest bardzo ważne, żeby cieszyć się ze wszystkiego, a nie tylko narzekać i wybrzydzać albo ciągle być niezadowolonym, nie?
Takie rzeczy to jest też coś pięknego i jeśli macie, jeszcze raz to mówię, będę to mówił do śmierci, ale jeśli macie jakąś babcię, dziadka, nawet nie musicie mieć, jeśli macie takie oto widoki, no to nie odmówcie sobie wzięcia takiego rowerka i wyjechania sobie gdzieś daleko, bo warto i to bardzo, ja wam mówię szczerze, z ręką na sercu. Dobra, moje przesłanie na ten filmik to jest: cieszcie się z takich małych rzeczy jak tam, choć dla mnie to nie jest aż tak mała rzecz, ale wyjechanie sobie na takie łono natury, to jest prawdziwe łono natury i dla mnie to jest coś pięknego, bo ja uwielbiam być w nowych miejscach i na łonie natury. Nawet nie muszę, powiem wam tak szczerze, wyjeżdżać tak typowo w góry na Zakopane albo co. O, zobaczcie sobie sami, góry do mnie przyszły. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Motto na mój filmik to jest: cieszcie się z małych rzeczy i korzystajcie z tych pięknych, słonecznych dni i z wakacji albo z urlopu, zależy co robicie w życiu. Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych, nie wiem czy materiałach, czy jeszcze vlogach. Jak widzicie, seria, dzisiaj się pokazał filmik z serii, co to było? A, te zombie, przepraszam. Te zombie z Mob of the Dead. Nie wiem, kiedy ten filmik wrzucę, nie, może jutro, pojutrze. Zresztą zobaczymy jeszcze, może jeszcze zrobię jeszcze jakieś vlogi na wsi, zobaczymy, ja takie coś bardzo lubię robić. Ja się na ten moment z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych materiałach albo vlogach. Subskrybujcie, lajkujcie i oczywiście komentujcie. I podzielcie się wrażeniami, jak jeśli byliście na jakimś łonie natury albo gdzieś na wakacjach. Podzielcie się, gdzie jesteście na wakacjach, albo gdzie będziecie, albo gdzie byliście. Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!